Adam Orzechowski. Absolwent Wydziału Reżyserii P W S T w Krakowie. W latach dwa tysiące do dwa tysiące piątego był dyrektorem Teatru Polskiego w Bydgoszczy. Nieprzerwanie od dwa tysiące szóstego roku jest dyrektorem Teatru Wybrzeże. Pomysłodawca festiwalu Prapremier i przeglądu Wybrzeże Sztuki. Laureat między innymi Nagrody Teatralnej Miasta Gdańska oraz Nagrody Teatralnej Marszałka Województwa Pomorskiego. Pomorskiego Sztormu w kategorii Człowiek Roku za reżyserię spektaklu Broniewski Radosława Paczochy, odznaczony srebrnym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Do Pomorskiej Nagrody Artystycznej za rok dwa tysiące osiemnasty został nominowany za mistrzowską i nowoczesną reżyserię i inscenizację Śmierci Białej Pończochy Mariana Pankowskiego w Teatrze Wybrzeże. Sztukę znakomicie przyjętą przez publiczność i krytykę teatralną.